Bo czasami jest tak, że niestety, ale y, sytuacja powoduje, że orkiestry przestają działać, likwidowana jest działalność O S P, tutaj już trzydzieści, ponad trzydzieści lat działalności, także naprawdę jest to piękne. Y, I bardzo się cieszę, że te przestrzenie, które są w jednostkach O S P, są wykorzystywane do tego celu, aby tą historię, która cały czas się przecież tworzy na nowo, pokazywać, aby młodzi mogli się przyglądać, jak kiedyś było, jak jest teraz, jak dawniej było trudniej, teraz może troszkę łatwiej, na pewno inaczej. Także ja ze swojej strony chciałbym pogratulować otwarcia tej pięknej części waszej remizy. Dziękuję bardzo.
Pan wójt? To może ja. Szanowni Państwo, też odnosząc się do tego, co przed chwilą żeśmy przeżyli, myślę, że historię należy kontynuować, zapisywać, utrwalać. Nasze jednostki są coraz starsze, my też jesteśmy coraz starsi. Jak pan komendant wspomniał, za niedługo stopięćdziesięciolecie tej jednostki. Niemniej jednak pewne fakty no, zachowujemy w pamięci, ale pamięć nasza ulotna, potem przemijamy, więc warto to utrwalić i myślę, że utworzenie takiej Izby Pamięci to jest naprawdę godny naśladowania pomysł i myślę, że niedługo ta sala się tam wypełni pewnie do końca, także gratuluję Wam tego. No i cóż, życzę faktycznie, żeby, żeby przybywało tych różnych eksponatów starszych i młodszych, niemniej jednak świadczących o historii. No i tak jak pan komendant powiedział, pewnie by trzeba było pójść spokojnie, przyglądać się, popatrzeć, pokojarzyć daty, fakty wtedy. No i to jest, myślę, że też taka lekcja dla, dla młodzieży, tej, która tam na końcu stoi i następców, żeby się uczyć. Bo prawda jest taka, że nasze jednostki mają sto lat więcej lub mniej i my dziś jesteśmy tutaj, ale prawdą jest to, że to, co dziś mamy, to nie jest nasza wyłączna zasługa, bo to są, to jest zasługa tych, którzy przed nami byli, którzy w gorszych, trudniejszych warunkach pracowali po to, żebyśmy dzisiaj mogli mieć to, co mamy. Także życzę, żeby się ta izba wypełniała. No i wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Tak, to ja może wyjdę na środek, żebym lepiej słyszalny.
Szanowni pa, panowie komendantowie, na czele z komendantem wojewódzkim, e, panie prezesie, szanowna pani przewodnicząca, e, szanowne druhny i druhowie, szanowni e, państwo. Po pierwsze to chciałem podziękować za zaproszenie na wspaniałą uroczystość. To otwarcie Izby Pamięci, myślę, że dla nas wszystkich było otwarcie, czy właściwie to, to ponowne otwarcie, poszerzenie ekspozycji, było dla nas ogromnym, ogromnym takim momentem też wzruszającym, bo z wdzięcznością kieruję myśli dla wielu pokoleń strażaków, którzy tutaj w Tymbarku służyli na rzecz lokalnej społeczności, służyli dla Straży Pożarnej. Również Wam, drodzy druhowie, chciałem, drodzy, drogie druhny i druhowie, chciałem złożyć wyrazy najwyższego uznania za tą Waszą codzienną służbę, a te dzisiejsze medale, odznaczenia potwierdzają tylko Waszą wieloletnią służbę. Wyrazy uznania w stronę księdza kapelana. Ta Izba Pamięci, te, ta część Izby Pamięci poświęcona księdzu kapelanowi, myślę, że mówi wszystko o dokonaniach, zasługach księdza kapelana dla Tymbarku, dla społeczności lokalnej, dla Straży Pożarnej, ale także dla Małopolskiej Straży i księże kapelanie z wyrazami wdzięczności w imieniu całej społeczności lokalnej. Także bardzo się cieszę. Myślę, że jeszcze słowo dla osób, które wspierają orkiestra Tymbarski Ton, przedsiębiorcy, osoby, które zawsze dobrym słowem i też środkami finansowymi wspierają waszą straż, to też buduje waszą siłę i przez to buduje potencjał naszej społeczności lokalnej. Także z wyrazami wdzięczności bardzo cieszę się za takie piękne spotkanie. Ja tylko powiem, że cieszę się, że samorząd gminy Tymbark może wspierać. Jesteśmy dumni z tego, że mamy taką straż w Tymbarku, że możemy Państwa wspierać przy tych i tak zwanych tych miękkich projektach związanych właśnie z kultywowaniem tradycji, pamięci, ale także przy tych związanych z osprzętowieniem i to, to jest z naszej strony. Bardzo się cieszymy, że ta współpraca, panie prezesie, na ręce pana prezesa, całego zarządu. Bardzo dziękuję za bardzo dobrą, konstruktywną współpracę i życzę Państwu, że jak się spotkamy na sto pięćdziesięciolecie, a to już niedługo, to te puste miejsca, o których mówił pan prezes, będą już wypełnione pod brzegi właśnie pamiątkami z takiej wspaniałej uroczystości jak ta dzisiejsza. Dziękuję za uwagę.
Trudno mi będzie cokolwiek powiedzieć. Powiem bardzo krótko, Bóg zapłać.